Film oddaje hołd autobusom Neoplan N4021TD kursującym w latach 1998-2019. Film dedykuję najlepszemu przyjacielowi, czyli Antkowi, miłośnikom komunikacji miejskiej z Poznania oraz miłośnikom komunikacji miejskiej z Gdyni, tym kultowemu Ikarusowi. Historia. W 1998 roku zakupiono licencję na wytwarzanie autobusu przegubowego Neoplan N4021 przez firmę Neoplan Polska. W kwietniu 1998 został zaprezentowany pierwszy przegubowy polski Neoplan, który jeszcze został zmontowany w niemieckim Plauen. Podczas drugiej wystawy komunikacji miejskiej w Łodzi również otrzymał on nagrodę. Gdyńska uwertura. W 1997 miasto Gdynia ogłosiło przetarg na zakup 17 autobusów przegubowych niskopodłogowych i testowano m.in. autobus holenderski, autobus Berkow A18, MAN NG312 z Kalisza, Neoplan N4020, Neoplan N4021TD i Volvo B10LA i Neoplan N4020. Ostatecznie wygrała firma Neoplan Polska z modelem Neoplan N4021TD. Teraz historia gdyńskich Neoplanów. Pierwszy przegubowy Neoplan w Gdyni się pojawił w październiku 1998. Był to nim Neoplan N4021TD, dawny tester zmontowany w niemieckim Plauen. Otrzymał on numer 5241 i od reszty się wyróżnia mniejszym wyświetlaczem z prawej strony. Reszta przyjechała do PKA Gdynia w grudniu 2098. PKM Gdynia pierwszego przegubowego Neoplana otrzymało w październiku 1998, a ostatnie w 1999 roku. Gdyńskie Neoplany nosiły numery 5241, 5247 i 2261 do 2270. W 2013 się rozpoczęły kasacje tego typu neoplanów. Pierwszym był wóz 2270, który został skanibalizowany. Prawdziwy odwrót od tego typu neoplanów się zaczął w 2019 roku w związku z dostawą nowych MAN-ów. Wycofano 10 przegubowych neoplanów, niektóre z nich, czyli wozy 5247, 2262, 2263 i 2267, odpowiednio przenumerowano na 5447, 2463, 2462 i 2467. Z tego powodu również była impreza pożegnalna w dniu 26 października 2019 roku. Nowym właścicielem wywożonych na złom neoplanów się stał pan Tkaczyk z Suradowa, dobrze znane złomowisko. Bardzo mnie boli, że żaden gdyński neoplan N4021 nie poszedł na zabytek. Ma to związek z dwóch przyczyn. Brak chętnych na odkup jak na te wrocławskie Jelcze M180 oraz na wymogi unijne, że trzeba zezłomować za nowy wóz. To już koniec gdyńskiej historii. Historia poznańska. W 2000 pierwotnie MPK Poznań miało dostać przegubowe Solarisy pierwszej generacji, ale z nieznanych przyczyn dostały neoplany przegubowe starszego typu N4021TD. Te neoplany były zrobione na specjalne zamówienie dla MPK Poznań. Do MPK Poznań przyjechały w lutym 2000 roku. Pochodziły one z niemieckiego Plauen, gdzie tam zmontowano. Od gdyńskich się wyróżniają listwy okienne, klimatyzacja na dachu dla kierowcy oraz drzwi innego typu. I skrzynia biegów Voith D864,3. Neoplany zadebiutowały w lutym 2000 roku. Ponoć to są ostatnie neoplany przegubowe na świecie z serii N4021. Najczęściej w MPK Poznań wysyłało tego typu neoplany na linię 74 łączące osiedle Sobieskiego z osiedlem Orła Białego.
Neoplany to były bardzo dobre autobusy. W 2010 wóz 1735 został przemianowany na 1999 i został zdjęty z obsługi liniowej, stał wozem szkoleniowym, gdzie tam służył do 2016 roku. W 2015 roku się zaczęły pierwsze kasacje. W 2015 skasowano wóz 1731. Rok później trzy wozy: szkoleniowego 1999, 1734 i 1732. Była też impreza pożegnalna w 2016, ale dopiero pożegnanie było 2 lata później. Wóz 1733 pozostał najdłużej. W 2018 na 50. rocznicy zajezdni warszawskiej miał być zabytkowy, ale niestety nie został, bo mu się złamała kratownica, tak jak w warszawskim Jelczu M181 MBS, tym rodowitym Mercedeso Jelczu odkurzaczu z Warszawy, i został na początku 2019 zdjęty ze stanu. A w kwietniu 2019 na początku wiosny został wywieziony na złom pod Warszawę. Jeszcze w lutym został wystawiony na sprzedaż i w międzyczasie miało muzeum w Paterku odkupić poznańskiego Neoplana i nic z tego nie wyszło. I tym sposobem Neoplany N4021 podzieliły los autobusu Jelcz M180 i Volvo B10LA. No i to tyle na dzisiaj.